Czy pierwsza próba z kamerą musi być trudna i stresująca? Okazało się, że nie. W telewizji Kraśnik gościliśmy młodzież z ośrodka szkolno-wychowawczego w Olbięcinie, która zapoznała się z tajnikami pracy redakcji.
Młodzi ludzie mieli szansę po raz pierwszy zaprezentować się przed kamerą, spróbowali także swoich sił w telewizyjnym wywiadzie. Zobaczyli nagrany materiał, dowiedzieli się, jak wygląda jego przygotowanie do emisji. Największą frajdę sprawiła im próba pracy z kamerą. Na zakończenie swojej wizyty goście zaprezentowali swoje umiejętności taneczne.
Bardzo dziękujemy za kamerowanie nas i mo- możliwość pokazania się w telewizji.